Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj film z cyklu Mój pierwszy raz. Mój pierwszy raz na fatbike'u. Dzisiaj mocna ekipa.
Maciek.
Aleksander, miło mi.
Cześć, mam na imię Łukasz i lubię jeździć na fatbike'ach.
Mocna ekipa i taki beskidzki klasyk. Podjeżdżamy najpierw na Szyndzielnię, potem Klimczok, no i w planach jeszcze Błatnia. O, strasznie ciepło na podjeździe. Temperatura to pewnie jakieś zero stopni. Niepotrzebnie zostałem w bluzie, trzeba było jechać w samej, w samej koszulce. Pierwsze doświadczenia z fatbike'iem. Mam wrażenie, że mam trochę za wysokie ciśnienie w oponach. No i też nie wiem, czy to są najlepsze warunki na fatbike'a. Śniegu jest dosyć mało i pod śniegiem jest warstwa lodu. Kilka uślizgów było. To, co mnie zaskoczyło, to waga tego roweru. Jest on naprawdę dosyć lekki. Opony o szerokości czterech cali. Napęd Shimano S L X jeden na dwanaście. Także dobrze się podjeżdża. Nie odpuszczamy, podjeżdżamy cały podjazd, zero wypychu.
Tak naprawdę to jest z górki, jest takie złudzenie optyczne.
Tylko po prostu nie chcemy jechać za szybko, więc pchamy z górki.
Tak jest. Chyba widać.
Dobrze, że się wybraliśmy w góry w środę, w środku tygodnia, a przez to jest pusto, tutaj w ogóle ludzi nie ma. Jest cisza i spokój.
Na szczęście. Rolada ustrzycka, szyneczka, jest, proszę pana, jest keczupik premium z Biedroneczki, paseczki papryki żółtej i czerwonej i miks sałat z rukolą. Tylko tyle.
Przeliczyłeś, ile to ma kalorii?
Trzy cukiery.
Szyndzielnia zdobyta, teraz przed nami Klimczok.
No to Klimczok zdobyty. Warto było przyjechać dzisiaj na ten punkt widokowy.
Tak jest. Ktoś nas ubiegł i już wbił biało-czerwony proporczyk.
No tak, nie, nie jesteśmy pierwszymi zdobywcami.
Zimą Klimczok w stylu alpejskim.
W stylu alpejskim. Bez tlenu. I panorama z Klimczoka, proszę. Po prawej Szczyrk, przed nami schronisko. Czujemy się jak prawdziwi pionierzy. Mamy świadomość, że niewielu tu było przed nami. I niewielu po nas będzie. Prawda?
Przynajmniej w tym kwadransie.
Co my tu mamy? My tu mamy fatbike'a. Fatbike Toady. Oponki, tak jak wam wspominałem, o szerokości czterech cali. Jaki to jest model? Model przysypany śniegiem. Jumbo Jim. Napęd S L X jeden na dwanaście też przysypany śniegiem. I tutaj sobie dzisiaj testuję nowy model płetwy od Jackpacka. Płetwa dwa zero. Dwukierunkowy zamek. Bardzo ułatwia filmowanie. Mogę sobie fajnie jedną ręką torbę odpinać i wyciągać kamerę. No i cała torba jest trochę wzmocniona. Jest tam wszyte jakieś takie wzmocnienie, że torba bardziej trzyma strukturę. A my lecimy dalej żółtym szlakiem w stronę Błatniej. Szlakowskaz pokazuje nam godzinę czterdzieści pięć minut pieszo, więc my na fatbike'ach zrobimy to pewnie w jakieś dwie godziny. Spuszczamy trochę powietrza w oponach. Wszyscy mamy równie duże doświadczenie w jeździe na fatbike'ach na śniegu, także w zasadzie nikt z nas nie wie, co robi. Trochę się ślizgamy na tym, na tym ciśnieniu, które jest teraz, także teraz przed nami zjazd. Wjeżdżamy na szlak żółty, który pewnie będzie trochę mniej przetarty, a za nami już siedem kilometrów, sześćset metrów. W szokującym czasie dwie godziny siedemnaście minut. Uwaga! Zasada jest bardzo prosta. Sztyca w dół i nie hamować.
I to jest największy minus nieposiadania sztycy regulowanej. Trzeba się zatrzymywać, żeby regulować wysokość. Ale w lesie warunki bajkowe. No bajka jest.
Like a boss.
Hehehe. Czemu się przewróciłeś?
E, czemu się przewróciłem?
Stacja trzecia. Maciek upada po raz pierwszy.
Maciek upada.
A ty, Łukasz, czemu się przewróciłeś?
No ja myślałem, że tak trzeba. Maciek się przewrócił.
Ciężko się jedzie w takim puchu, mimo tych szerokich opon. Nasza prędkość, jeśli już w ogóle uda się wystartować, jeśli uda się ruszyć, no to i tak jest zbliżona do prędkości marszu.
Coś nie umiem dzisiaj utrzymać.
Ale w lesie jest bajkowo, naprawdę.
Pięknie.
Tylko dlatego warto było tu przyjechać, nie?
Tak jest, choćby wyłącznie.
Przed nami idą turyści piesi, więc poczekamy trochę, bo jest przed nami zjazd, a my na zjazdach osiągamy zawrotne prędkości, więc dla bezpieczeństwa po prostu puścimy turystów.
Między dwa a trzy metry na sekundę.
Tak. Ile to jest? Szybko?
Tak.
Szybko.
Jeżeli ktoś oglądał Szybcy i Wściekli osiem, to jeszcze szybciej.
Zatrzymałem się w połowie górki, mam nadzieję, że się będą przewracali. To będą fajne ujęcia. Śmiało, o tak jest, brawo, jest! pięć punktów na dziesięć. Możesz jeszcze poprawić swój wynik.
I dotarliśmy do kolejnego punktu widokowego. Jesteśmy przy Błatniej. Jedna z moich ulubionych hal. Wspaniały widok. I tak sobie tutaj w lesie urzędujemy. Trochę jedziemy, trochę pchamy.
Nie wiem, kurde, czuję, że mi, wiesz, rower pracuje jak ten, nie?
Chyba się zepsuło koło.
To jest mleko.
Barszczyk i, i w sumie droga powrotna. Wszystkie trzy punkty zaliczyliśmy, które mieliśmy w planie na sztywno. Szyndzielnia była, Klimczok był, Błatnia była. Czas mamy, czas mamy fatalny. Będziemy zjeżdżali pewnie kawałek niebieskim, a potem zobaczymy. Olkowi odmarzły palce, ale selfie jeszcze da radę zrobić.
Pamiętajcie, żeby nie zostawiać spoconych rękawic na mrozie, bo zamarzają.
Kończy się nasza mikroprzygoda. Warto było wjechać w ten zimowy las na chwilę. To chyba za krótka przejażdżka, żeby coś powiedzieć na temat fatbike'a, ale na pewno fajnie się bawiliśmy. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.